Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej wideorecenzji zajmiemy się Transformers Dark of the Moon Deluxe Optimusem Prime'em. W chwili, gdy kręcę ten materiał, marka Transformers w wersji Michaela Bay'a ma już pięć lat. A jednak z jakiegoś powodu Optimus Prime, który miał swoją wersję w każdej możliwej klasie rozmiarowej, w klasie Deluxe pojawia się tutaj dopiero po raz pierwszy. Co jest trochę dziwne, bo był już w takich klasach rozmiarowych jak Legion, a nawet mniejszych. Niemniej, lepiej późno niż wcale, bo to, co do-, dostajemy, to naprawdę kawał, moim zdaniem, dobrej zabawki. Jak widzicie, ponownie jest to Peterbilt trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Dla niektórych już niemal klasyczny pojazd i na tle wszystkich dostępnych wersji tej postaci w formie plastikowej ta naprawdę przypadła mi do gustu, bo jest wykonana w naprawdę dobry sposób. Jak widzicie, ta zabawka tryska detalami, tryska całą masą farby, zwłaszcza takiej srebrnej, ładnej farby, którą zawsze bardzo lubię. Ma przezroczyste szyby, ma przejścia tonalne, ma właściwie wszystko, czego bym oczekiwał we współczesnych czasach od klasy Deluxe. Mało tego, ta zabawka ma nawet panel, który zasłania tutaj to, co jest w środku kabiny, co nie zawsze dla tej postaci było oczywiste, zwłaszcza w pierwszych Voyagerach tej postaci z pierwszego filmu. Tam nie było żadnego panelu, była jedna wielka wyrwa i wszystko widzieliśmy jak na dłoni. Podobnie zresztą w Voyagerze z Dark of the Moon. A tutaj, mimo mniejszych rozmiarów, załatwiono to bez kłopotu. Oczywiście odnoszę wrażenie, że żeby ta zabawka mogła się transformować w tych rozmiarach, trochę wydłużono tył, ale nie powiem, że mi to jakoś specjalnie przeszkadzało, bo ogólna prezentacja zabawki jest jak najbardziej pozytywna. Dokończmy ten obrót i zerkniemy sobie na detale. Przynajmniej te moim zdaniem kluczowe. Na początek weźmy pod lupę kwestię, która być może najbardziej rzuca się w oczy starym wyjadaczom Transformers. Mowa oczywiście o płomieniach i ich kwestionowalnej kompletności. Mamy je na masce, mamy je na przednich błotnikach, bardzo ładnie wykonane. Zresztą siedzą na górze świetnych przejść tonalnych z żółtej farby w czerwony plastik. Wygląda naprawdę fantastycznie, przyznaję. Mamy je też tutaj z tyłu na dachu.
Mamy je tutaj na drzwiach, ale nie mamy ich tutaj po bokach maski i nie mamy ich na tylnych błotnikach. Niektórym to może przeszkadzać. Ja jakoś jestem w stanie to przeżyć, bo właściwie do braku tych płomieni już się przyzwyczaiłem. Ilość zabawek, które ma wszystkie płomienie, jest naprawdę mała. Można je policzyć na palcach jednej ręki. Dalej mamy przepięknie wykonany przedni grill. Spójrzcie na te cudowne detale. Jak ja się cieszę, że mam tu taki dobry fokus. Super. Nawet jestem w stanie przeżyć to, że nie ma pomalowanych przednich świateł. To też nie jest zawsze oczywiste. I to maciupeńkie logo Autobotów, tak maciupeńkie, że nawet nie udało mi się upakować wszystkich detali do niego. Ale jest. Tak samo spójrzcie tutaj na ogumienie kół. Bardzo ładne ogumienie. Tak, skoro już tu jesteśmy, zerknijmy na podwozie. Okej, widzimy, że to jest Transformer. Niestety widzimy to także z tyłu. Jest to właściwie jedyna luka w tym trybie. No, teoretycznie mamy jeszcze jedną lukę tutaj z tyłu. Widzimy detale, które są wyraźnie nogami Optimusa Prime'a, ale w zależności od tego, jak dobrze znamy się na samochodach, możemy to pomylić z elementami ciężarówki. Czas przejść do uzbrojenia i zaczniemy od rzeczy podstawowych, od broni dołączonych do samego Optimusa Prime'a. A jest to taka oto giwerka MechTech. Przyznaję, ma całą masę detali i jej drugi tryb zmienia ją w energonowe ostrze, którego oczywiście nie możemy zablokować, bo to jest Deluxe MechTech. Wygląda fajnie, ale trwa tylko chwilę. Tak długo jak wytrzyma wasz kciuk, niestety. I mam pewien problem z tą bronią. Taką samą miał już wcześniej Deluxe Mudflap. Także niestety Optimus Prime, mimo tego, że jest tak kluczową postacią, nie dostał zaprojektowanej od nowa broni. Smutne. Niemniej broń tą możemy zamontować tutaj na dachu. W tych właśnie otworach. Jak widzicie, nie ma tu żadnych zapadek, niczego. Są to po prostu gołe otwory. No ale można to przeżyć, to nie jest jedyna figurka, która tak robi. Oprócz tego mamy jeszcze cztery porty klipsowe, po jednym na rurze wydechowej i dwa tutaj. Jednak z ich używalnością już nie bywa, o tym powiem za chwilę. I nie, to nie jest port na broń. To jest mocowanie do przyczepy, bo tak w wersji japońskiej, jak i w amerykańskiej istnieje wariant tej figurki, która jest z przyczepą. Oczywiście jest to wersja limitowana, także nie coś, do czego ja miałbym łatwy dostęp.
Niemniej istnieje taka możliwość doczepienia jakiejś przyczepy stworzonej specjalnie dla tej postaci. Także jeśli ktoś chce szukać takiej wersji, na pewno ją znajdzie. I pozwoliłem sobie jeszcze na tryb Rambo, bo chciałem wam coś pokazać. W tej chwili Optimus Prime wykorzystuje pięć ze swoich sześciu portów i przyznaję, że te najbardziej praktyczne, mimo swoich ograniczeń przez szerokość, to te na dachu. Te tutaj z tyłu, jak widzicie, kiedy coś jest zamontowane tutaj, automatycznie sprawia to, że musimy mieć coś na stawie kulkowym, co by wychodziło na bok, bo po prostu gdyby miały wisieć tutaj nad dachem, nie byłoby na to miejsca. Tak samo porty w rurach wydechowych, one są chyba najbardziej specyficzną częścią uzbrojenia. Jak widzicie, mam tutaj wyrzutnię od Dark Mounta. Wyczepię ją na chwilę. I przyznaję, że są to kłopotliwe porty, bo gniazdko jest tak zrobione, że żeby coś chciało się w to wczepić, musi być pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a i tak nie zawsze chce to działać. Jak widzieliście, tamta broń weszła bez kłopotu, ale na przykład gdybym chciał tu podczepić broń od Whirla, która ma minimalnie wyższe klipsy, to już by mi nie wyszło. Zresztą w ogóle jeszcze jedna kwestia. Musicie się wystrzegać tego. Niektóre porty klipsowe, tak jak ten od Sandstorma, ma obudowę, która jest ścięta na bokach, a na przykład taka od Whirla jest zaokrąglona. I tak, tego typu w ogóle nie chcą wejść. Te wejdą tylko jeśli są odpowiednio przycięte wysokościowo i nie zajmują więcej miejsca niż jest na to przeznaczone na rurze, na rurze wydechowej. Także e, uzbrojenie tej figurki jest możliwe, ale są pewne limity i musicie się ich pilnować, kiedy dobieracie broń, którą chcecie tutaj zainstalować. I wreszcie nadszedł czas na porównania tutaj z Deluxe Classics Optimusem Prime'em i Deluxe Optimusem Prime'em z Reveal the Shield. I przyznaję, że z tych trzech figurek nasz Optimus ma zdecydowanie najlepiej wyglądający typ pojazdu, ma największą integralność, najbardziej wygląda jak spójny pojazd. To mu trzeba przyznać. I jeszcze jedno porównanie z innymi Optimusami. Animated Deluxe Battle Begins i Generations Fall of Cybertron, który nadal jest mały. I nadszedł czas na transformację, którą zaczniemy od przodu, który wysuwamy jeszcze bardziej do przodu, łapiąc za przednie koła. W ten sposób teraz możemy złapać za tył pojazdu i ściągnąć go w dół. Właśnie tak. Teraz możemy przejść tutaj i cały ten element rozszczepić na dwie części. Najpierw tutaj i teraz tutaj. Właśnie tak. Teraz wykorzystując gniazdka zrobione z lusterek, wczepiamy to na miejsce.
I teraz korzystając z przerwy, która nam się zbiera tutaj, możemy całość, to, całą tą część obrócić. Ułatwimy sobie zdanie, podnosząc te elementy do przodu. I teraz całe to przejście będzie bezproblemowe. Obracamy to w ten sposób, o tak, właśnie tak. Jak widzicie, formuje nam się już ramiona. Nic prostszego, po prostu je prostujemy. Bardzo dobrze. Teraz przechodzimy tutaj, obracamy nogi jeszcze raz w górę, ale jednocześnie ściągamy w dół tu tą część. To już jest na miejscu. I teraz nam zostaje kwestia nóg, której nie bardzo lubię. Po pierwsze, stopy. Obracamy to. Obracamy to. Z tym chwilę się wstrzymamy. Tak samo tutaj. Robimy takie coś. I teraz część, której naprawdę nie lubię, bo jest ryzykowna. Musimy wyczepić to na bok. Nic prostszego i przesuwamy to. Ale jak widzicie, ten bolec musi wejść w ten otworek i nie zawsze jest to proste i przyjemne. To się akurat udało, ale czasami boję się, że rozwalę plastik w którejś z tych części, bardziej w tej szarej. Delikatnie wyczepiamy. I o właśnie, to musi się lekko odgiąć. Czasami boję się, że coś złamię. I teraz tylny fragment błotnika obracamy tak, tak. Nogi są już uformowane, jak zresztą większość robota, ale czegoś nam tu brakuje. Widzicie to szare coś? Dociskam do tego cały ten plecaczek zrobiony z przodu pojazdu i odsłaniamy głowę Optimusa. Przynajmniej próbujemy. Udało się. Czasem właśnie trzeba w ten sposób pomóc, ale dzięki tej pomocy Optimus Prime w trybie robota jest już gotowy. Tryb robota? Okej. Wiem, że to jest Optimus Prime, ale jednocześnie nie sądzicie, że on wygląda tak jakoś mało jak filmowy Optimus Prime? Jasne, mamy nakoleniki, mamy charakterystyczną klatkę piersiową, mamy nawet charakterystyczną głowę, ale mimo wszystko przez transformację wymuszoną rozmiarami ta figurka nie wygląda specjalnie jak Optimus Prime, do którego przyzwyczaił nas Michael Bay. W sensie zabawkowym to może nie jest takie złe, bo w końcu tego typu wariacji na temat wyglądu tej postaci mamy bez liku, kilka Voyagerów, kilka figurek z innych klas, zwłaszcza te mniejsze e, pozwalają sobie na duże e, odbiegnięcia od normy, żeby w ogóle mogły się transformować. I dla mnie to nie jest jakiś wielki kłopot, niemniej jeśli ktoś jest wyjadaczem, który oczekuje wyglądu w miarę zbliżonego do tego, co widzi na ekranie, to może być niekoniecznie dobra figurka na start przygody z tą postacią. Także z jeszcze jednego powodu, który myślę, że tak naprawdę jest tym, co powinno nas martwić przy tej figurce.
Widzicie to? Widzicie? Tak! To plecaczek. Plecaczek jest czymś, czym zabawki Optimusa Prime'a raczyły nas już wcześniej. Już w pierwszej serii mieliśmy Voyager Optimusa Prime'a. Także kilka razy w innych miejscach mieliśmy taki plecaczek, jednak dla tej figurki to jest naprawdę klątwa. Zwłaszcza, że jak widzicie, daleko wysunięte pięty, które pozwalałyby tej figurce zachować stabilność z takim plecaczkiem, nie istnieją. Także wystarczy tylko musnąć tą figurkę od przodu, a ona od razu fiknie koziołka do tyłu i już sama nie wstanie. Niestety jest to duże przeoczenie ze strony inżynierów i naprawdę nie wiem, jak do tego mogło dojść. Przecież oni musieli widzieć, że przy ogólnej wadze i masie tej postaci w tej wersji ona po prostu nie da sobie rady z tak masywnym plecaczkiem. Mimo to przepuścili to i jak widzicie, kiedy stoi lekko pochylony, nikt go nie rusza, wszystko jest w porządku. Ale wystarczy tylko jeden paluszek mocarek i to z małą aplikacją siły, aby cała stabilność tej figurki legła w gruzach. W kwestii wyglądu zerknijmy jeszcze na kluczowe detale. Na przykład na głowę, która, przyznaję, jest bardzo ładnie zrobiona. Ma dobrze zrobione podświetlanie oczu tutaj z tyłu. Jest bardzo prime'owa, to przyznaję. Jest zrobione dobrze. Jak widzicie, jest na zwykłym zawiasie, który niestety nie zawsze sobie chce radzić przez te panele z ciężarówki. Niestety dalej już nie. Poszła dalej. Nawet zrobiła trzysta sześćdziesiąt, ale nie było to gładkie trzysta sześćdziesiąt. Ramiona, proste detale, bardzo mało czerwieni, tak charakterystycznej dla tego miejsca. Ręce chwytne dla broni są, ale tak poza tym nie ma tu nic szczególnego. Mamy tu niezły zakres ruchu. Tak, tak, do tyłu, do przodu, bez kłopotu. Obrót powyżej łokcia, łokieć dzięki transformacji jest podwójny. Także dobrze i brak jakiegokolwiek nadgarstka. Bardzo ładnie zrobiona klatka piersiowa, cała masa detali. Choć jak widzicie, cała ta wspaniała srebrna farba poszła na tryb pojazdu i tutaj mamy już zwykły, nudny szary. I ten nieco mniej nudny, ale mimo wszystko żółty. Mamy jeszcze trochę srebrnej farbki tutaj na udach i tutaj na tych detalach, ale reszta szary plastik. Szkoda. Detale nadal widać, ale trochę mniej niż gdyby była tutaj srebrna farbka. Swoją drogą, propos tego już, skoro już bawimy się pozowalnością, zobaczmy jak jest z nogami. Do przodu bardzo dobrze, do tyłu, jak to zwykle bywa z plececzkami. Na boki. Szpagat, super. Do tego staw obrotowy w udzie.
I bardzo sztywny staw w kolanie. I musicie pilnować się, bo kiedy ja go używam, to ta sztywność sprawia, że ta część wypada ze swojej pozycji. Więc jeśli nie będziecie zginali kolana trzymając to i to jednocześnie, to ten zawias w środku może wam się po prostu ułamać. Także trzeba się pilnować. I coś, co chociaż odrobinę ratuje stabilność, to ta ruchoma stopa dzięki transformacji, ale niestety nadal problem pozostaje. Tak swoją drogą, czy tylko mi się wydaje, czy optycznie Optimus Prime nosi kamizelkę bez rękawnik? Naprawdę, to wynika z faktu, że te panele z trybu pojazdu wystają trochę bardziej do przodu niż w innych figurkach, ale wrażenie pozostaje. Optimus Prime nosi kamizelkę. Czy komuś to pasuje, czy nie? Nie wiem. Dla mnie jest to kwestia, którą mogę puścić płazem, bo nie jest to dla mnie coś specjalnie istotnego, ale jeśli ktoś nie lubi robotów, które noszą kamizelki z metalu, to trzeba się pilnować. I teraz czas przejść do rzeczy, która moim zdaniem bardzo ratuje tą figurkę, czyli kwestia dozbrojenia w trybie robota. W trybie pojazdu były z tym pewne kłopoty, ale wszystkie znikają w tej formie. Zacznijmy od oczywistych, o których mówiłem. Pięść przystosowana do trzymania broni tylko z jednej strony, przez tą płytkę, ale port klipsowy na tej płytce już nie stanowi kłopotu. Tak samo mamy porty klipsowe na rurach wydechowych i jak widzicie, jest tutaj teraz o wiele, wiele mie- więcej miejsca. Także wszystkie typy klipsów ładują się tutaj bez żadnych kłopotów. Super. Tak samo kolejny otwór na broń. Tutaj. I oczywiście te tutaj. Czy to nie jest piękny widok? Figurka klasy deluxe objuczona dziesięcioma sztukami broni. Wszystkie powyżej pasa, ale w ten sposób odciągamy środek ciężkości figurki od felernego plecaczka, także kwestia równowagi jest o wiele lepsza niż kiedy Prime nie jest w trybie Rambo. I jak widzicie, porty klipsowe też są zagospodarowane bez kłopotu, ponownie, bo jest miejsce na to. Okej, mogę przyznać, że trochę na siłę dodałem broń zamontowaną tutaj, ale mimo wszystko wielkokalibrowe giwery na ramionach po prostu musiały być, a tak Prime ma przynajmniej ochronę antypowietrzną, gdyby Decepticony z formą latającą postanowiły złożyć wizytę. Naprawdę, ten widok sprawia, że ta figurka od razu u mnie plusuje, mimo kwestii równowagi, która w innych warunkach byłaby bardzo irytująca. I czas na porównania w trybie robota. Classics Deluxe Optimus Prime, Generations Fall of Cybertron Optimus Prime. A tu jeszcze z Reveal the Shield Deluxe Optimusem Prime'em i z Deluxe Battle Begins Optimusem Prime'em z Animated.
Czas na podsumowanie. Czas na szczerość. Co jest złego w tej figurce? Przede wszystkim równowaga trybu robota. Sam plecaczek nie jest jakiś strasznie niewybaczalny, bo to nie jest ani pierwszy, ani ostatni transformer, który ma ten kłopot. Niemniej fakt, że robot nie jest sobie w stanie poradzić z własnym środkiem ciężkości, to już jest denerwujące. Zwłaszcza dla kolekcjonerów takich jak ja, którzy głównie trzymają swoje figurki na półce, gapią się na nie i nic więcej. A że nasze półki czasami potrafią być zamontowane całkiem wysoko, to fakt, że nawet najmniejsza interakcja z otoczeniem może sprawić, że figurka się przewróci. Nie zawsze do tyłu, gdzie ma na to miejsce, czasami do przodu, gdzie jest po prostu przepaść. To nie wróży dobrze przyszłości tej figurce. Ale choć jest to raczej poważny problem, to jednak ta figurka ma swoje dobre strony. Przede wszystkim cały wygląd trybu pojazdu jest fantastyczny. Dano tam większość farby i to widać. To jest po prostu cacko, na które można się gapić. Poza tym fakt, że transformacja jest całkiem przyjemna, wciągająca, niezbyt skomplikowana, ale jednak daje pewną satysfakcję i pokazuje, że jednak można było spokojnie zrobić tego Transformera w wersji deluxe. Tryb robota wygląda w porządku, mało prime'owo, ale nie jestem dostatecznie sfanatyzowanym fanem Michaela Bay'a, aby mi to przeszkadzało. Nawet ta kamizelka mi nie przeszkadza. Zwłaszcza że pozowalność figurki jest naprawdę całkiem niezła w moim przekonaniu i fakt, że można ją tak potężnie dozbroić, też jest dla mnie wielkim plusem. Także mamy wszystkie te dobre rzeczy kontra ta równowaga, mamy mniej więcej status quo, ale dla mnie jest on minimalnie przełamany na korzyść zakupu tej figurki. Zresztą ja nie będę narzekał, bo tego Transformera kupiłem za trzydzieści złotych w przecenie w hipermarkecie, także za taką cenę trzeba go brać. Kiedy trzeba go brać za wyższą cenę, to już pozostawiam waszej opinii. Dobre i złe rzeczy wam przedstawiłem, a co wy zrobicie z tą wiedzą, to już wasza kwestia. Ja jestem mimo wszystko zadowolony z zakupu, ale czy wy będziecie? Tylko wy już znacie odpowiedź na to pytanie. To wszystko na tą wideorecenzję. W kolejnej zobaczymy się wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.